Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś coś wspaniałego, a mianowicie siedzuń sosnowy, zwany potocznie kozią brodą. Zobaczcie, on tak wygląda po przyniesieniu go z lasu. Przepiękny okaz, czy osobnik. Zobaczcie, ten jest już bardziej dojrzały, a tu w misce już mam oczyszczony. One były po prostu takie. Cały koszyk, dosłownie w jednym miejscu. Chciałem Wam pokazać po prostu. Zobaczcie jeszcze raz. O. To jest osobnik, jakby to powiedzieć, średniej młodości. Ten tutaj już był dużo starszy. Ja jego już, jakby to powiedzieć, podzieliłem i obczyściłem. Jego bardzo ciężko się czyści, aczkolwiek nie ma rzeczy nie do zrobienia. Przygotuję go dzisiaj ze śmietaną i z cebulką. Proste rzeczy są najsmaczniejsze, ale słuchajcie, takie starsze osobniki, takie właśnie jak moje, lubią mieć goryczkę i ją trzeba się pozbyć. W tym celu już takie, wiecie, obczyszczone i podzielone przekładam do miski i przelewam wrzątkiem. Dosłownie na kilkanaście sekund. Jak on przepięknie, słuchajcie, pachnie. O, dosłownie chwileczkę go tak. O. I musimy go odcedzić i przelać zimną wodą. Z powrotem go zahartujemy. Ale to idę do zlewu. No i moja kozia broda zmniejszyła swoją objętość po odcedzeniu. Jeszcze te większe kawałki podzielę na mniejsze. Kroję dwie cebule. To już sobie włączę patelnię. Niech się pomału mi nagrzewa. Cebulę kroję w ten sposób. Na pół. W ten sposób na pół i kroimy. A, i zapomniałem Wam dodać, mam tutaj jeszcze trochę takich pięknych maślaków, które również dołożę do koziej brody. To są, jak to mówią, leśne skarby. Wiele osób kozią brodę przygotowuje z jajkami, robiąc po prostu tradycyjną jajecznicę lub a la flaczki. Ja uważam, że okej, ale w takiej, wiecie, śmietanowej odsłonie po prostu będzie to smakowało wybornie. Dobra, i teraz tak, na patelnię dodaję masło.
No, może jeszcze troszeczkę. I możemy od razu wrzucić cebulę. Musimy ją chwilę podsmażyć. Cebula niech nam się podsmaża, ona musi być zeszklona. W tym czasie poprzekrajam maślaki. Ja osobiście, słuchajcie, uwielbiam maślaki. I zobaczcie, ja je tylko przekrajam na 4 części. Oczywiście jak zobaczymy, że jest białko, to wyjmujemy takiego grzyba, nie dodajemy. No chyba że ktoś lubi. No i do zeszklonej cebuli dodaję pokrojone maślaki i chwilę podsmażam. One troszeczkę więcej czasu potrzebują niż kozia broda, którą mam już sparzoną. Po krótkiej chwili wcieram 2 ząbki czosnku, ale takie niewielkie. Jeśli ktoś nie chce, nie musi dodawać czosnku. Ja uwielbiam takie sosy, czy takie grzyby właśnie z dodatkiem niewielkiej ilości czosnku. Chwilę podsmażam. Maślaki się już tak zredukowały, więc możemy dodać naszą kozią brodę, która już sobie odciekła. Przemieszajmy. I musimy smażyć około 5-6 minut. I możemy już przyprawić solą, świeżo roztartym czarnym pieprzem i nic więcej nie dodaję. Ja mam poczuć smak grzybów i cebulki. No i po kilku minutach, zobaczcie, nadmiar płynu sobie odparował. Wszystko z powrotem fajnie tak zgęstniało. Więc możemy dodać śmietankę. To jest 30% UHT. Dodaję również trochę masła. Sos zrobi się taki, wiecie, bardziej kremowy, maślany. I pamiętajmy, żeby nie dodawać za dużo płynu. To mają być grzyby w takiej postaci.
I tak trzymam na patelni, na ogniu około 3, maksymalnie 4 minut i gotowe. No i możemy podawać, spróbować. Zobaczcie. Słuchajcie, i w prostocie siła. Aromat, jak się unosi, jak te grzyby pachną, to sobie nawet nie wyobrażacie. Są przepyszne. Delikatne w smaku. Wow. Po prostu petardina. Kto nie próbował koziej brody, to proponuję, spróbujcie, bo to jest coś niesamowitego, jaki to jest smak, jaki to jest aromat, jaki to jest delikatny. To jest po prostu chyba jeden z najsmaczniejszych grzybów, jakie jadłem w życiu. No, a ja już się z wami żegnam i subskrybujcie mój kanał, to nic nie kosztuje, a ja mogę dzięki temu się rozwijać. Do zobaczenia. No.